Dzień dobry, cześć. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy lotniczą przygodę. Będzie o szkoleniu, które pozwoli nam uzyskać pierwsze w kolejności uprawnienie do pilotowania samolotów, licencję PPL, z angielskiego Private Pilot Licence, czyli licencję pilota turystycznego. Jak zacząć? Jaki ośrodek szkolenia wybrać? Ile potrwa to szkolenie? O tych oraz innych aspektach zdobycia licencji PPL już za chwilę. Zapraszam do oglądania.
Come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it.
Na początku wspomnę, że jeżeli jesteś nowy, nowa na kanale, to koniecznie go zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, wówczas nie ominiecie żaden materiał, który będzie się tutaj pojawiał w przyszłości. Cała ta seria nagrywana jest na terenie i dzięki gościnności Aeroklubu Częstochowskiego, w którym miałem przyjemność odbywać swoje własne szkolenie PPL. Aeroklub Częstochowski jako jedyny oferuje możliwość tak zwanego szkolenia z mistrzem. To właśnie tutaj instruktorem może być prawdziwa legenda, posiadający największą ilość tytułów mistrzowskich polski pilot samolotowy pan Janusz Darocha. Osobiście mam niezwykły zaszczyt być jednym z jego wychowanków. Wyjaśnijmy sobie na początek, czym dokładnie jest licencja PPL i do czego konkretnie uprawnia, a do czego nie. Otóż PPL pozwala na wykonywanie lotów niekomercyjnych na jednosilnikowych samolotach o maksymalnej masie startowej nie przekraczającej 5700 kg, wyłącznie w warunkach VFR, Visual Flight Rules, a więc loty z widzialnością. Posiadając taką licencję, możemy swobodnie latać samolotem na terenie kraju. Wyjątkiem będzie tutaj zdanie specjalnego egzaminu z języka angielskiego, wtedy również poza granicami Polski, ale o tym będzie w osobnym odcinku. Na pokładzie pilotowanego samolotu mogą znajdować się podróżni, na przykład rodzina, przyjaciele, znajomi. Dlaczego nie pasażerowie? Różnica polega na tym, że pilot turystyczny nie ma prawa brać żadnych pieniędzy za lot. Pasażer to osoba, która korzysta z usługi przewozu lotniczego, a tego robić nam nie wolno. Podróżny znowu to osoba, która towarzyszy nam w trakcie lotu zupełnie nieodpłatnie. Możemy latać więc w celach rekreacyjnych, turystycznych, krajoznawczych, wykonywać operacje lotnicze zarówno na lotniskach niekontrolowanych, jak i kontrolowanych. Jedynym ograniczeniem w samej licencji PPL bez dodatkowych uprawnień są warunki VFR, maksymalna masa startowa jednosilnikowego statku powietrznego i brak zarobkowania na lataniu. Jakie są wymagania, aby przystąpić do szkolenia?
Kandydat musi mieć ukończone 16 lat w momencie pierwszego samodzielnego lotu. Na samo szkolenie można rozpocząć ciuteczkę wcześniej, a sama w sobie licencja może być wydana osobie, która ma ukończone minimum 17 lat. Musi posiadać wiedzę na poziomie szkoły podstawowej, wcześniej było to wykształcenie gimnazjalne. Do momentu wykonania pierwszego samodzielnego lotu kandydat musi również uzyskać orzeczenie lotniczo-lekarskie drugiej lub pierwszej klasy. Oczywiście ja polecam od razu pierwszą klasę. Temat badań lotniczo-lekarskich był poruszany w poprzednim odcinku. Link do niego wyświetla się gdzieś tutaj powyżej. Jak wygląda szkolenie? Jak każde szkolenie lotnicze i nie tylko, składa się ono z części teoretycznej i z części praktycznej. Część teoretyczna to 110 godzin nauki, z czego część może być realizowana w ramach uczestnictwa w wykładach z instruktorem, a część jako samokształcenie w oparciu o rekomendowane materiały. Teoria do licencji PPL jest zdecydowanie najłatwiejszą, z jaką przyjdzie nam się zmierzyć podczas lotniczej kariery. Przyda się tutaj zainteresowanie tematami związanymi z matematyką, z fizyką, ale nie tylko. Program przewiduje zgłębienie 9 przedmiotów, takich jak prawo lotnicze, ogólna wiedza o konstrukcji samolotu, planowanie i osiągi lotów, człowiek, możliwości i ograniczenia, meteorologia, nawigacja, procedury operacyjne, zasady lotu i komunikacja. Po zakończeniu szkolenia teoretycznego ośrodek szkolący przeprowadza egzamin wewnętrzny oraz wydaje zaświadczenie, na podstawie którego możemy przystąpić do zdawania egzaminów teoretycznych w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego w Warszawie. Egzamin teoretyczny na licencję PPL jest przeprowadzany w języku polskim albo angielskim. Możemy sobie dowolnie wybrać. Pytania do tego egzaminu są dostępne łącznie z poprawnymi odpowiedziami na stronie internetowej Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Cała baza pytań jest w tym przypadku jawna i przy odpowiednim przygotowaniu można zdać te wszystkie 9 przedmiotów właściwie jednego dnia. Jednak przepisy nakładają czas maksymalnie 18 miesięcy. Mamy do dyspozycji dowolną ilość sesji. W prawie każdym miesiącu, no może poza wakacyjnymi, odbywa się jedna sesja. Każdy przedmiot musimy zaliczyć maksymalnie za czwartym podejściem. W przeciwnym wypadku musimy rozpocząć zdawanie wszystkiego od początku. W każdej sesji do jednego przedmiotu możemy podejść maksymalnie jeden raz. W lotniczych egzaminach obowiązuje jedna zasada: minimum 75% możliwych do zdobycia punktów, aby wynik był pozytywny.
Po zdaniu wszystkich przedmiotów Urząd Lotnictwa Cywilnego wystawia stosowne zaświadczenie. Po przejściu części teoretycznej przychodzi czas na upragnioną praktykę. Ta część składa się z minimum 45 godzin, z czego 5 godzin może, ale nie musi być realizowana na symulatorze, a pozostałe 40 godzin w takim przypadku na samolocie. Podczas szkolenia praktycznego minimum 25 godzin spędzimy z instruktorem, 10 godzin będą to loty samodzielne, ale oczywiście pod nadzorem instruktora, a 5 godzin to samodzielne loty nawigacyjne, z czego minimum jeden na odległość nie mniejszą niż 150 mil z pełnymi lądowaniami na dwóch innych lotniskach niż lotnisko odlotu. Jak to wygląda w praktyce? Wszystko zaczyna się od tak zwanego ćwiczenia A1, czyli lotu zapoznawczego. Trwa on zazwyczaj 45 minut. To jest absolutny początek. Zapoznajemy się tutaj z tym, jak zachowuje się samolot, jakie są podstawowe zasady sterowania. Oswajamy się też z wrażeniami podczas lotu. Jeżeli ktoś nigdy wcześniej niczym nie latał, to warto sobie przed rozpoczęciem szkolenia wykupić lot zapoznawczy, po to, żeby przekonać się, czy rzeczywiście latanie to jest to, co chcielibyśmy robić zawodowo. Cały program podzielony jest na trzy typy ćwiczeń. Oznaczone są one literami A, B i C i są to odpowiednio loty po kręgu, czyli nauka budowania kręgu nadlotniskowego wraz z nauką lądowania, loty skupiające się na wskazaniach podstawowych przyrządów oraz loty nawigacyjne. Początki bywają bardzo trudne, zwłaszcza dla osób, które nie miały styczności z lataniem na żadnym statku powietrznym. Nauka latania wymaga cierpliwości, wytrwałości, wkładu pracy, determinacji, no i nierzadko też pokory. Postępy w nauce są uzależnione od predyspozycji konkretnego kandydata. Może się na przykład zdarzyć, że instruktor przedłuży szkolenie i 45 godzin okaże się dla kogoś niewystarczające. Jeżeli jednak ktoś jest pojętnym i pilnym uczniem, to po około 10, no czasem kilkunastu godzinach nauki czeka nas pierwszy w życiu lot samodzielny. To jest naprawdę wyjątkowe przeżycie, to jest tak zwane laszowanie. Instruktor wtedy opuszcza samolot, posiadając cały czas łączność radiową z kursantem, obserwuje pierwszy start, krąg oraz lądowanie swojego ucznia i w razie potrzeby oczywiście daje wskazówki. To jest chwila naprawdę taka, na którą bardzo długo się czeka i gdy wreszcie nadchodzi, to spełnia się pierwsze marzenie o samodzielnym locie prawdziwym samolotem, na przykład taką Cessną, która stoi za mną. Kolejne etapy to loty, gdzie zapoznajemy się z działaniem przyrządów, kiedy niespodziewanie widzialność uległaby pogorszeniu. Jest to jeden z elementów, tak zwane ślepaki. Wtedy uczeń lata w specjalnych okularach, one ograniczają widoczność, symulują brak widzialności i konieczność skupienia się na przyrządach. Jednak cały czas jest to szkolenie, które przygotowuje nas do lotów VFR. To ćwiczenie jest po prostu w razie niespodziewanego pogorszenia się warunków albo wlecenia w jakąś chmurę.
Loty nawigacyjne kończą całe szkolenie, po którym ośrodek wydaje stosowne zaświadczenie uprawniające do przystąpienia do egzaminu państwowego. Taki egzamin jest zazwyczaj przeprowadzany na tym samym modelu samolotu, na którym odbywało się poprzednie szkolenie. Trwa minimum 1,5 godziny i obejmuje loty w przestrzeni kontrolowanej. Egzaminator na koniec wypełnia stosowny protokół i wraz z nim możemy się zgłosić do Urzędu Lotnictwa Cywilnego o wydanie tak długo wyczekiwanej licencji pilota turystycznego. Od tego momentu możemy się nazywać panem pilotem turystycznym. Jak wybrać odpowiedni ośrodek do szkolenia i jakie czynniki brać pod uwagę przy jego wyborze? Z całą pewnością należy wziąć pod uwagę odległość lotniska, na którym będziemy się szkolić, od miejsca, w którym mieszkamy. Szkolenie będzie wymagało wielu dojazdów, co pociągnie za sobą czas i koszty z tym związane. Kolejnym aspektem jest poziom i renoma ośrodka szkolącego oraz instruktor, który będzie nas uczył. Czasami warto trochę dopłacić, aby szkoliła nas ta konkretna wybrana osoba, a uwierzcie mi, że różnica bywa czasem przeogromna. Niektórzy mają też preferencje co do konkretnego samolotu. Najpopularniejszym na świecie samolotem szkoleniowym do licencji turystycznej jest bez wątpienia amerykańska Cessna model 152, właśnie taka, bądź 172. To są wybaczające wiele błędów maszyny, które idealnie sprawdzają się na początkowym etapie szkolenia pilota. Wiele ośrodków oferuje też szkolenie na samolotach Tecnam, które są włoskiej produkcji. Spotykane są także polskie samoloty AT-3. Oczywiście nie bez znaczenia pozostaje cena szkolenia PPL. Różne ośrodki posiadają różne oferty cenowe. Kiedy zdecydujemy się na pełne 45 godzin na samolocie bez udziału symulatora, cena będzie wyższa niż w przypadku odbycia 5 godzin szkolenia symulatorowego. O konkretnych cenach szkoleń powstanie w przyszłości osobny odcinek. Ile trwa szkolenie do licencji PPL? Część teoretyczna to około miesiąc. Po takim czasie będziemy gotowi do teoretycznego egzaminu państwowego. Zależy to jednak od osobistych predyspozycji i może ten czas być nieco dłuższy. Czas trwania części praktycznej jest również zależny od konkretnego kandydata, a także warunków pogodowych, dostępności instruktora, samolotu, no i postępów w nauce. Określiłbym ten czas dla osoby bardzo zmotywowanej, bez wcześniejszego doświadczenia, jako 3 do 6 miesięcy wzwyż. Jako ciekawostka, słyszałem o przypadku, kiedy kursant, zgodnie z przepisami, latając maksymalny dozwolony czas, zrobił szkolenie praktyczne do licencji PPL w 18 dni, z wliczoną w to przerwą, która wynosiła 3 dni na zdawanie egzaminów teoretycznych w ULC-u, a od momentu rozpoczęcia teorii do egzaminu praktycznego minęło zaledwie 52 dni. To jest jednak tylko ciekawostka i tak realnie na całość należy zakładać od pół roku wzwyż. Czas na moje wskazówki i tipy.
Zakładając, że do szkolenia przystępuje człowiek zdecydowany, aby w przyszłości zająć miejsce w kokpicie samolotu pasażerskiego, poleciłbym wyposażyć się w kilka akcesoriów, które przydadzą się na drodze, którą rozpoczynacie. Podczas szkolenia przyda się nakolannik, własna mapa lotnicza obszaru VFR, w którym będzie się odbywało szkolenie i tych sąsiadujących, jakieś zmywalne markery do rysowania tras, kątomierz lotniczy czy suwakowy kalkulator lotniczy. Tutaj do wyboru jest CRP5 albo 6B. Osobiście polecam ten drugi, będzie on również przydatny podczas kolejnych szkoleń czy też zdawania ATPL-a. Przyda się kamizelka odblaskowa, jakieś oczywiście okulary przeciwsłoneczne czy słuchawki lotnicze. Niektóre szkoły zapewniają kursantom jakąś dyżurną parę słuchawek, jednak ze względów higienicznych warto od samego początku zainwestować w swoje własne słuchawki. Taki absolutny top of the top dla lotnictwa cywilnego to jest Bose A30. I pomimo, że one nie są tanie, to zakup takich słuchawek jest inwestycją na całą lotniczą karierę i mogą one towarzyszyć nawet w docelowym kokpicie pasażerskiego odrzutowca. Decydując się na szkolenie PPL, wybrałbym też wersję, gdzie lata się całe 45 godzin na samolocie bez udziału symulatora. Im więcej doświadczenia z prawdziwą maszyną na tym etapie, tym lepiej. Podczas szkolenia będą też lepsze i gorsze momenty. Czasami, żeby pójść do przodu, trzeba będzie się zatrzymać w jakimś miejscu na trochę dłużej, bądź nawet cofnąć krok do tyłu. I w takich momentach zawsze warto sobie wyobrazić cel, do którego dążymy, i uświadomić, że każdy pilot liniowy przechodził dokładnie taką samą niełatwą drogę. Idąc za ciosem, po szkoleniu PPL warto od razu przystąpić do szkolenia VFR Noc. To uprawnienie pozwoli nam na wykonywanie lotów w nocy w warunkach z widzialnością, kiedy pułap chmur jest nie niższy niż 500 metrów nad powierzchnią Ziemi, a widzialność w locie wynosi minimum 5 km. Jakie warunki należy spełnić, aby odbyć to szkolenie? Konieczne jest posiadanie licencji PPL. Szkolenie musi się odbyć na wariancie samolotu, na którym odbyło się co najmniej 5 startów i lądowań w okresie 14 dni poprzedzającym rozpoczęcie tego szkolenia. Czeka nas tutaj 5 godzin zajęć teoretycznych w trybie stacjonarnym lub zdalnym oraz 5 godzin spędzonych w samolocie. Kursant wykonuje w nocy minimum 5 samodzielnych startów i lądowań. Z instruktorem spędza się resztę czasu, w którym zapoznaje się z wrażeniami w trakcie lotu nocnego. Wykonywana jest także trasa nawigacyjna na odległość co najmniej 50 km. Po tym szkoleniu nie ma żadnego osobnego egzaminu i na podstawie zaświadczenia, które uzyskujemy z ośrodka szkolenia, Urząd Lotnictwa Cywilnego wpisuje do licencji PPL uprawnienie VFR Noc. Z takim doświadczeniem możemy już przystąpić do dalszych etapów szkolenia, ale o tym opowiem w następnych odcinkach.
Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu do końca. Nagrania tej serii odbywają się na terenie i dzięki uprzejmości Aeroklubu Częstochowskiego. Jeżeli film się podobał, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, które dotyczą procesu szkolenia PPL, VFR Noc czy innego tematu związanego z lotnictwem, zadaj je w komentarzu, ja postaram się na nie odpowiedzieć, a niektóre z nich pewnie posłużą jako inspiracja do nagrania kolejnych filmów. I pamiętaj, Ty też możesz spełnić swoje marzenia o lataniu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Come and fly away, come and fly away, come and fly away with me.